Wzruszenie, łzy i głęboka refleksja. Świat jeszcze opłakuje papieża Franciszka, a Watykan publikuje nieznane wcześniej nagranie z jego ostatnim przesłaniem do młodzieży. Słowa, które poruszają do głębi serca, pokazują, jak do ostatnich chwil życia Ojciec Święty troszczył się o dobro przyszłych pokoleń. Trudno powstrzymać emocje. dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku tysiące wiernych z całego świata zgromadziły się na placu Świętego Piotra, by pożegnać papieża Franciszka, człowieka, który zmienił oblicze Kościoła katolickiego. Uroczystej mszy pogrzebowej przewodniczył kardynał Giovanni Battista Re, a ceremonia była przepełniona modlitwą, wzruszeniem i poczuciem historycznego przełomu. Zgodnie z ostatnią wolą Ojca Świętego, jego ciało spoczęło w bazylice Santa Maria Maggiore, ukochanym przez niego miejscu modlitwy i pokory. W pożegnaniu uczestniczyli nie tylko wierni z całego świata, ale również światowi przywódcy, w tym Emmanuel Macron, Wołodymyr Zełenski, Keir Starmer, król Filip szósty z królową Letycją oraz Donald Trump z Melanią. Polskę godnie reprezentowali prezydent Andrzej Duda oraz marszałek Sejmu Szymon Hołownia. Śmierć papieża Franciszka zakończyła pewną epokę w historii Kościoła. Jego prostota, otwartość i głębokie zrozumienie człowieka pozostawiły trwały ślad w sercach milionów wiernych. Teraz Watykan przygotowuje się do konklawe, podczas którego stu trzydziestu pięciu kardynałów wybierze nowego papieża. Wśród kandydatów wymienia się również Polaka, co budzi ogromne emocje. W świetle tego wszystkiego niespodziewanie Watykan opublikował nieznane wcześniej nagranie z udziałem papieża Franciszka. W trzecim dniu po pogrzebie w mediach społecznościowych pojawił się film, na którym Ojciec Święty mimo widocznego osłabienia jeszcze raz zwrócił się do młodych ludzi. W krótkim, ale głęboko poruszającym przesłaniu papież Franciszek powiedział: Chłopcy i dziewczęta, jedną z bardzo ważnych rzeczy w życiu jest słuchanie. Uczenie się słuchania. Kiedy ktoś do ciebie mówi, poczekaj, aż skończy, aby dobrze go zrozumieć, a następnie, jeśli masz na to ochotę, powiedz coś. Ale najważniejsze jest słuchanie. Przyjrzyjcie się dobrze ludziom, ludzie nie słuchają. Przerywają w połowie zdania, a to nie pomaga pokojowi. Słuchajcie. Dużo słuchajcie. I nie zapominajcie o dziadkach. Dziadkowie wiele nas uczą. Modlę się za was, módlcie się za mnie. Choć na nagraniu widać było, jak bardzo Ojciec Święty był już osłabiony, siła jego przekazu pozostała niezachwiana. Do samego końca Franciszek troszczył się o wartości, które uważał za fundamenty lepszego świata: szacunek, dialog i miłość międzypokoleniową. To ostatnie przesłanie poruszyło serca wiernych i wywołało falę wzruszenia na całym świecie.
Wielu wierzy, że duch Franciszka pozostanie żywy w kolejnych pokoleniach, a nowy papież, którego poznamy już w maju, będzie kontynuatorem tej pięknej misji. Świat wciąż trwa w żądumie, ale też w nadziei, że dziedzictwo papieża Franciszka będzie trwało przez długie lata.